Dzień trzeci kalendarza adwentowego. Temat to definiowanie przekroju użytkownika. Z poziomu Advance Design przechodzimy na zakładkę Zarządzaj i szukamy narzędzia, które nazywa się kalkulator przekroju. Uruchamiamy tym samym zewnętrzny kalkulator, który pozwoli nam zdefiniować taki profil. Możemy wrysować go ręcznie, korzystając z narzędzi, jakie daje nam tutaj właśnie ten kalkulator. Jednak często prościej będzie utworzyć sobie taki podkład w programie, który tworzy pliki D X F. Ja sobie tak właśnie zrobiłem, więc zaimportuję teraz taki plik D X F. Nazywa się on Section. Został wykonany w milimetrach i będę chciał, aby był to profil stalowy wykonany z pierwszej lepszej stali. Powiedzmy, że będzie to stal S dwieście trzydzieści pięć. Klikam zastosuj i pojawia się mój profil. W tym momencie możemy przejrzeć jego parametry tutaj w zakładce właściwości i ewentualnie je zmodyfikować, a następnie przeprowadzić obliczenia. Jeżeli chodzi o obliczenia, to program daje nam dwie możliwości, jeżeli chodzi o metody obliczeń. Pierwsza z nich jest to metoda analityczna, a druga z nich jest to metoda numeryczna. Ja skorzystam z tej drugiej, gdzie zasiatkuję ten element siatką pół centymetra. Dodatkowo wybiorę tutaj parametry normowe na podstawie właśnie normy, którą tutaj wypisano. Kliknę OK i przejdę ponownie na polecenie analiza i przeliczę to zadanie. Program przeprowadzi obliczenia i pojawi się okno z wynikami. Po prawej stronie widzimy uzyskane charakterystyki geometryczne. Możemy w tym momencie wygenerować notę. Tutaj w dokument nota możemy taką notę stworzyć. W opcjach możemy powiedzieć, jaka ta nota ma wyglądać. Możemy również wydrukować to na przykład do P D F a taki, taki dokument. Jeżeli teraz chodzi o eksport tego pliku do programu Advance Design, tak żeby wykorzystać ten profil w naszej konstrukcji, należy przejść na plik, eksport, wpisać nazwę tego naszego profilu.
i wskazać OK. W tym momencie należy przejść do Advanced Designa i tam zaczytać ten profil. Ja już pokazuję, jak to zrobić. Z poziomu Advanced Design przechodzimy na zakładkę Zarządzaj. Szukamy biblioteki profili. Klikamy Dodaj i szukamy biblioteki o nazwie User. W tej bibliotece są właśnie te profile. Właśnie jest ten section A D z charakterystykami. Klikamy Importuj. Profil pojawia nam się, nam się na liście do wyboru. Wychodzimy z tego okienka i profil możemy przypisać do naszych elementów. No tutaj z rozmiarem tego profilu troszeczkę przesadziłem. E, spróbujmy teraz przeliczyć to zadanie. Wyniki są dostępne. Jeżeli chodzi o wymiarowanie, to pojawi nam się komunikat, że element ten nie posiada nadanej klasy przekroju. Jeżeli użytkownik zada taki profil właśnie ręcznie, zdefiniuje go samodzielnie, to musi pamiętać, aby we właściwościach do wymiarowania stali ustawić klasę przekroju na jakąś tutaj konkretną. I wtedy będzie można przeprowadzić obliczenia stali dla tego elementu i otrzymać wyniki wymiarowania. No tutaj wytężenie jest bardzo małe.